Witam, z tej strony Kapitan Nowa Ruda. Dziś jakiś poważny film, Urbex. Urba. No, mamy dom opuszczony. Będziemy sobie go dzisiaj zwiedzać. Tutaj coś mamy. Świat rozrywki w Play. A to... Nie ma. A tu mamy nasz dom. O, pies. Jeszcze bezdomnych nie było, bo gdyby byli bezdomni, to już niczego nie byłoby. Dobry znak. Ale okien tu nie ma. Na górze nie ma okien w tym domu. Tutaj chyba był takie drzwi kiblowe dosyć, więc... Ale to jest jakiś magazyn. To jest wejście do tego domu. A to kuchnia. Kalendarz dwa ty kotki dwa tysiące szesnaście. Koty. Tylko z kotkami kalendarz. O, to taki pokój dzienny chyba. Guziki. A tutaj chyba taka sypialnia. Tabletki jakieś leżą. Chyba. Pełno tabletek. Krzyżówki. Tak, tutaj na pewno osoby starsze mieszkały. Krem Nivea. dwa tysiące pięć ulga mieszkaniowa. Na pewno starsze osoby mieszkały, bo te krzyżówki są. Tabletki nie dane chyba jakieś. Fotel. To na, na blank. O, maść. Fl, tak, maść. Same tym maście, maść. Pepsi? Serio? O, okno, szkło jeszcze jest. Dom jeszcze nie zdewastowany, jak to tak. O, piwnica, do której wchodzić nie będę. I wejdźmy tam. Tam toaleta. Plus, że do toalety. Dobrze, dobrze, że dom ma toaletę. A to toaleta, tak. A tam pewnie W C, nawet okno do W C jest. Tam nie będziemy wchodzić. Może tam niezbyt ładnie być. O, fajny kredens, fajny mebel. Tak, nie na bank starsze osoby mieszkały. Koty znowu. Kalendarz poczty. Tutaj na bank mieszkała jakaś stara, starsza osoba, która bardzo lubiła koty. Pełno widzę dwa kalendarze z kotami już. W sumie też bardzo lubię koty. Na górę idziemy. Nie ma nikogo. Dalsza część domu. Zielony pokój. Podłoga. O, szafa tu mogła być. O, to jest jedyne chyba okno, które jest na górze w tym domu. Tutaj chyba druga sypialnia. Pełno guzików tutaj. Jakiś zeszyt.
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy maj, Park Nauki. Na bank starsza osoba tu mieszkała. Starsza... O! Patrzcie na to! Znowu Pepsi? Serio? Ale to stare. Międzynarodowe zawody oficjalne w skokach z pod tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. Tatrzański Park Narodowy, mapa. To był jakiś magazyn na bank. Te butelki jakieś stare. Boże, coś tam jedzie. Szybko. A co to jest? Ty Boże, jakie to ciekawe jest. Boże, nie potrafię tego przeczytać, jakieś niemieckie. Tak. Tylko z zachodu czy se... Animex! Prawie jak te paróweczki kubusiowe. Czy nie, nie kubusiowe, ale były takie parówki Animex w ciemnej stronie Allegro. Ale ładniej ten pokój tak wygląda. Kurde, hipster, hipster tutaj zamieszkał. Mam nadzieję, że mi się w ogóle nagra. No, się raczej. Bardzo ładnie mi się tu podoba. Przypomina mi to trochę dom mojej prababci. O, te schody. Strome dosyć. Idziemy już. Dobrze, do widzenia. Dom był ciekawy. O nie, już jednak byli bezdomni. Znaczy zbieracze, są ślady. Dobrze, do widzenia, to ja już się z wami żegnam. W ogóle życzę miłego dnia. I mam nadzieję, że się spodoba Urbex.